dziewiętnasta trzydzieści jeden, jak się bawicie? Dopiero co był weekend, a już wtorek, za chwilę mały poniedziałek, piąteczek, środa! Oj, tak pamiętam tę piosenkę leżąc w dziewięćdziesiątym piątym nad morzem z moją malutką. Oj, to były czasy, waliłem darmowe piwo z mojej ciężarówki i kradliśmy chleb, pisze Julian z Warszawy. Pozdro, Julek! Pozdrowienia dla Kamila z Płocka. Proszę państwa, bób się gotuje w garnku, a na słuchawkach hicior! Sprawa wagi w chuj wie wielkiej.
I dobra, mu do czegoś takiego staje, a do mnie nie?
Ja pierdolę. <laughs> Anka streamuje.
Też mnie ciekawi, czy troll chociaż jeden życiorys napisał. Wydaje mi się, że jest parę normalnych. Zapraszam, dzisiaj będą niezłe jajca. Umiesz tańczyć ni chuja. Ale najlepsza jest odpowiedź, dlaczego akurat ty nadajesz się na idealnego kandydata na osobę towarzyszącą. I jest to odpowiedź, jako jedyny nie będę się do ciebie dobierać w nocy. Paweł, czy to jest twoje zgłoszenie?
Nie, nie zgłaszałem.
Bo wydaje mi się wiarygodne ogólnie. O, Instagram twój, tak. Imię Paweł. Nie wiem jak z wagą.
Jaka waga?
Wzrost mi się wydaje, że nie pasuje. Ale to akurat ostatnie mnie dosyć przekonało, że jako jedyny nie będziesz do mnie dobierał.
To nie ja.
Tak, są tylko trzydzieści cztery zgłoszenia. <laughs> To nie ja. Dobrze, dobrze. Ale to jest tylko tak... Yy, to tak tylko wam pokazuję, jaka jest jedna z, z odpowiedzi, tak? Jedna z kandydatur. A większość sobie, resztę całą przeczytamy sobie o godzinie dwudziestej. Jeszcze jedno? <laughs>
No pokaż, no.
Kurde.
No pokaż, no pokaż, no. Nie.
No nie umiem mu się postawić, niestety.
<laughs>
Tylko to już może być zgłoszenie normalne. Zobaczmy następne.
Ta będzie normalny.
O! Paweł.
Ja pierdolę, nie mogę.
Wiek trzydzieści. Waga sto.
Ja pierdolę.
Wzrost metr osiemdziesiąt pięć.
Ja pierdolę.
Instagram. <laughs> To chyba ten sam.
Przestańcie mnie wysyłać, kurwa, do niej.
Pijesz alkohol? Tak. Jesteś w związku partnerskim? Nie. Czy jesteś gejem?
Nie jestem.
Tak. Czy umiesz tańczyć? Zajebiście się ruszam. Dlaczego akurat się nadajesz? Zobacz i sama się przekonaj.
Co to jest?
Hej.
Co to jest?
Lubię się schować na jakiś czas. Jakoś tak. Nie ma rany, trochę przesadnie. Pobyć sam, wejść na drzewo i patrzeć.
Wychodzę.
Przestańcie mnie wysyłać tam. Ej, widziałeś, że Anka szuka ten.
Nara. Co?
Anka szuka na wesele i otwierała dzisiaj zgłoszenia i tylko ja jestem. Wysyłają tylko mnie. Halo?
Siemano, delord, co, wróciłeś?
Idę zaraz szpącić do Anki na rozmowy.
Będziesz yy, kandydatem?
No, ale, ale będę, ale jak wygram, to i nie jadę.
Ale... Ej, czemu ty kurwa znowu będziesz jej dawał nadzieję?
No, no ale...
Ej, ty jesteś pojebany, jesteś socjopatą.
Nie, bo będzie śmiesznie.
Jesteś socjopatą.
<laughs> No będzie śmiesznie, no.
Znowu będziesz dawał jej nadzieję.
No ale czemu nadzieję?
Ej, ty jesteś pojebany.
No ale debilu, myślałem, że ja tu wejdę.
Szczerze? Jara mnie to, jara mnie to.
Paweł, miałeś swoją szansę!
No hej. Okej. Okay. Powiedz mi, co ty robisz?
Szukam kandydata na wesele.
Co ty robisz?
Bo nie chciałeś ze mną iść.
Dlaczego nie byłem poinformowany o takim wydarzeniu?
Modulator!
Jak nie? Jak w poniedziałek widziałeś, co robię.
Ty jesteś w tej sukience na to wesele teraz?
Tak.
Bardzo ładnie wyglądasz w niej.
Dziękuję.
No to dawaj, zadaj mi kilka pytań. E, miejmy to za sobą.
Ale ty już mi odmówiłeś.
Jak to? Przecież było multum ogłoszeń z moimi danymi.
Ale sam pisałeś, że to nie ty.
Dobrze wygląda delord.
No bo ja się wstydziłem, ale chłopaki zrobili za mnie tę robotę.
Widać, że on o siebie dba, że maseczki są nakładane, kremy też, że ta fala jest też ułożona.
Dobrze, masz garnitur?
On dba o siebie, ten chłopak.
A jakiego koloru potrzebujesz garnitur? Bo mam wiele.
To przymierz jeden.
E, nie mam przy sobie, mam u mamy Doroty na poddaszu. Tutaj nie mam niestety nic. Przykro mi bardzo.
No dobrze.
A może mi kupisz, zasponsorujesz mi może, co?
Ja już sponsoruję praktycznie całe wesele, także wystarczy, żebyś miał garnitur.
Nie, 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 nie ty sponsorujesz, tylko twoja rodzina. To jest, są, to jest różnica.
Ja jestem też w tej rodzinie. Ja też coś płacę.
No tu płacisz tym, że nie dostaniesz czegoś, tak? No rozumiem.
Co on gada?
Ale pamiętaj też, że twoje wesele będzie wyjebane, skoro siora ma dobre.
Nasze wesele, Paweł, nasze.
Nasze, jakie nasze? Nie ma w tym my. Nie ma w tym my, jesteś w tym ty.
Jak to nie?
Nie, nie, jesteś w tym ty. Nie ma w tym nas. Ale może, e, może zaaplikuję na wesele, żeby, żeby z tobą pójść. No, no dobra, no jakie są pytania, kochana?
No pytania podstawowe. Jak sobie radzisz z tańcem? Bo widziałam na Mazurach, że tak ciężko.
Z tańcem?
Mhm. Właśnie od tamtej pory zapisałem się na kurs. Na kurs, który odbyłem mm, codziennie przez osiem godzin do dziewięciu. Mam certyfikat. E, gdzieś go mam, ale właśnie nie wiem gdzie. Natomiast poszło mi bardzo dobrze.
Pewnie u mamy na poddaszu.
E, Matula, gdyby mogła, to by, by tutaj ze mną była. Niestety, jak wiesz, są powodzie na południu Polski. Musiała stać na straży naszego dobytku.
Co on mówi? On oszalał od tych filmików na YouTubie.
Mam nadzieję, że to rozumiesz. Ja oczywiście wspieram moją mamę, ale nie mogłem.
I nie pomogłeś mamie.
No właśnie wysłałem tam e, oczywiście donata w, postawie, w postaci stu złotych. Mam nadzieję, że sobie poradzi. Więc tak, y, tańczyć umiem, ale zawsze może być lepiej. No i e, specjalizuję się oczywiście w breakdance'ie, a to nie jest zbytnio weselny taniec. No więc e, no nie będę mógł pokazać ci.
Ale swój performance zawsze możesz wykonać.
E, niech będzie. Może. Jak pójdziemy razem,
Powiedzmy, że nawet bym kibicowała gdzieś tam w tle. Żeby cię rodzina nie wyśmiała.
no jakbyś nie kibicowała w tle, jakbyś nie kibicowała w tle, to nawet nie ruszyłbym palcem, nie
No.
Ej, chciałbym Delorda zobaczyć na normalnej randce z ukrytej
dziwię.
Dobrze, a właśnie jak to u ciebie by wyglądało z alkoholem na weselu?
kamery.
Mhm. Um, będę chlać, zeszmacę się i będziesz musiała mnie odwozić do hotelu.
Mhm. Będzie zaraz obok, więc mogę cię nawet zaprowadzić.
I liczę, że twoja siostra nie będzie bardzo ładna.
Emilka. pięć złotych. O Delordzi, aż mi drygnął na twój
Emilka
Czemu,
widok.
napisała, że aż drgnęło, drgnęło jej coś.
czemu nic nie mówisz?
No, <laughs> dostałam donate'a, no. Komuś drgnęło na twoim, na twój widok.
No więc właśnie. A powiedz mi, czy twoja siostra, jakby wiemy, jak ona wygląda, czy nie? Zobacz, czy nie chcemy pokazywać?
Nie pokazuję siostry.
Okej, ym, czy twoja siostra jest tak samo piękna jak ty?
Jest piękniejsza.
Mhm, czyli nie, dobra, w porządku. Mhm, no dobra, no to będziesz musiała mnie odwieźć na hotel po prostu, najebanego.
Jest piękniejsza ode mnie. A co? A to jest jej, to jest jej wesele!
Ale poczekaj, bo ty wrócisz potem na wesele, ale potem wrócisz do mnie. Będę czekał w hotelu. W pokoju, nie? Na ciebie.
Ej, no tak, no bo mamy razem pokój.
Ale ma mamy podwójne łóżko, czy pojedyncze dwa?
Podwójne.
Mm. No jest to niewątpliwie zachęta tutaj dla kandydatów, dla gladiatorów tego pięknego wieczora. No, mów mi więcej. Czy to będzie jakaś kolorystyka czerwona, różowa? Jakaś może romantyczna?
Tak, czerwony, e, czerwony pokój, jeszcze będą róże usłane łóżk, na łóżku, wiesz, tak. Rozsypane.
Hmm.
Dla każdego. A jest w ogóle jeden taki pokój, gdzie śpi dziesięć osób, więc myślę, że tam bym ciebie ułożyła. Jakbyś wrócił obrzygany.
No ale to byś musiała spać z dziewięć... Musiałabyś spać z dziewięcioma osobami w tym jednym pokoju.
Nie, ja bym poszła sama do pokoju tego jednego. Bo to nie jest wyliczone tak, wiesz, na umór.
No to jak na umór, to znaczy, że to będzie dla nas pokój.
No nie wygłupiaj się, nie wygłupiaj się.
Dobrze, Pawle.
Jak będziemy razem na weselu, to od początku do końca, czyli do poranka.
Dobrze, Pawle. No tak, ale ty nie chcesz na nie iść?
<coughs> No dalej, pytania jakieś.
Pawle, jestem obruszona.
No przestań. Wyglądasz jeszcze ładnie, jak się denerwujesz.
Jak reagujesz, gdy ktoś cię wyciąga do tańca, a ty nie masz ochoty akurat?
Hmm, czy ta osoba, która wyciąga mnie do tańca, jest w stroju policjantki?
Dobra.
Nie.
Dziadek.
Mhm. Czy pani, która wyciąga mnie do tańca, jest blondynką?
Nie.
Mhm. Czy pani, która wyciąga mnie do tańca, jest młodsza ode mnie?
Nie.
No to idę od razu, wpierdalam się na, na, na parkiet i jest y, król tańca.
No właśnie. Tak myślałam właśnie. Tak właśnie myślałam.
Mm.
Król tańca. Mi się wydaje, że ty właśnie wolałbyś siedzieć przy stole i rozmawiać na różne tematy polityczne i takie tam, nie? Niż tańczyć.
To prawda, Michael.
No jest to atrakcyjna wizja, którą mi tutaj przedstawiasz, jednakże nigdy nie byłem na weselu i
On drugi raz łamie serce dla laski. To jest
Nie
wydaje mi się, że...
prawda.
byłeś nigdy na weselu?
Wyda... No i widzisz, tak pamiętasz, dlatego nie
Dobrze
Nie byłeś
mamy...
zauważacie.
nigdy na weselu i
Oni robią to samo.
Nie mamy...
Ona gadając z nim, zagryza wargę, a
odrzuciłeś jedyne zaproszenie, które dostałeś?
To, że ty złożyłaś mi jedno zaproszenie, nie znaczy, że ja żadnych zaproszeń nie miałem.
on wącha palce. Oni znowu robią to samo.
Natomiast prawda jest taka, że zdarzało mi się w przeszłości mieć zaproszenia, ale po prostu się rozchodziło czasowo.
I poprawia włosy. Znowu! To się znowu dzieje. Mam déjà vu.
Ale posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj.
Słucham.
Nie dajcie sobie wmówić jednej rzeczy. Ty, patrzę na ciebie, nie pamiętałaś, że ja ci powiedziałem, że nie byłem nigdy na weselu. I to mi się nie podoba, bo kobiety, proszę państwa, kobiety, jak zależy im, jak kobietom zależy, pozwól, że dokończę, młoda damo, jak kobietom zależy, to one zapamiętają nawet ile razy w tygodniu robisz kupę.
Jak ty nawet nie wiesz, ile ja mam lat pewnie. I nie pamiętałeś, skąd jestem. <laughs>
Ładnie. Jeszcze pal to gówno. Płuca za, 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 zapyl płuca pewnie, no weź do buzi to, no tak. Ciągnij ten dym, no proszę bardzo, oczywiście, pewnie, że tak. A potem całuj się kurwa z taką y, landrynkowym oddechem. No proszę bardzo, no proszę bardzo.
No właśnie, pięknym. Winogronko, mój drogi, mroźne.
No właśnie, właśnie. Mhm. Mroźne jest jak moje serce dla ciebie w tym momencie, bo nie pamiętałaś, że nie byłem na weselu.
Mroźne już jest od dawna, mój drogi. Teraz nie ściemniaj.
A powiedz mi, to kto na... Miałaś dwóch kandydatów dopiero, tak?
Tak.
Trzech, trzech miałaś, Hiszpan jeszcze.
A, no Hiszpan, no. Zapomniałam o nim.
No to kurwa ładnie. No i kto, kto, najbyle, kto najlepiej wypada na razie z chłopaków?
<laughs> Wszyscy dobrze wypadli.
No rozumiem. Ile zostało jeszcze kandydatów na dzisiaj?
Bodajże siedmiu.
A czy rozważyłabyś pójście z kobietą? Czy w twojej rodzinie, czy w twojej rodzinie raczej dostałabyś w pierdol?
Rozważałam to.
W pierdolu raczej nie, aczkolwiek wolałabym iść z mężczyzną.
To zrozumiałe oczywiście. A powiedz mi, czy kiedykolwiek w twoim domu dostałaś paskiem po dupie?
Anka jest za wysoką ligą dla niego? Powiem tak. Ja widziałem,
Tak.
Mhm, okej. Czy ten pasek był skórzany?
uwaga, ja widziałem kobiety, z którymi umawiał się delord. Kurwa, Anka nie jest za wysoką ligą.
Czy kiedykolwiek klamerka trafiła, musnęła twój lewy lub prawy mm, półtupek?
delord się umawiał z naprawdę pięknymi kobietami.
Nawet lędźwie.
Ja widziałem.
No to kurwa, ktoś stary chyba był pijany jak bił, co?
I ja nie żartuję.
<laughs> No właśnie, tak myślałem. Ja jako, że byłem najmłodszy, jako, że byłem najmłodszy w mojej rodzinie, to mi udawało się zawsze i to zawsze uciekać od kar cielesnych.
A o co, co to ma za nawiązanie w ogóle? Do czego?
Może dlatego teraz mam właśnie taki mały, takie małe ciągnotki do tego, żeby gdzieś tym paskiem, jak się da, kobiece ciało ustrzelić, to właśnie strzelam. Także bardzo się cieszę, że masz już z tym doświadczenie. Nie będzie to dla ciebie pierwszy raz podczas naszego wspólnego szalonego wieczoru. Nie trafię w lędźwie.
Który się nie odbędzie.
Nie trafię w lędźwie, obiecuję. A jest w co trafiać.
Pawle. Pawle, Pawle.
Ania, jest, jest w co trafiać. I to wiemy wszyscy tutaj.
Pawle.
Mhm, tak, słucham cię.
Pawle, dlaczego mi to robisz?
Ale co?
Za każdym razem łamiesz moje małe serduszko.
Ty i małe serduszko, ja, wi- ja widzę te twoje...
Robisz nadzieję.
A troszkę, a zrobisz dwa kroczki do...
Robisz nadzieję.
Zrobisz dwa takie slajdy tym do tyłu?
Spadaj.
No właśnie, to wyjdzie to małe serduszko, no. Posłuchaj, ja po prostu bardzo cię lubię. I to jest moje okazywanie sympatii do ciebie. Jako do przesympatycznej dziewczyny.
Tak, o, akurat leci piosenka Uwodzenie. Uwodzenie.
Ej, ale ona jest szczęśliwa, jak go słucha.
Zwodzisz mnie.
On naprawdę jej łamie serce.
Lubisz zwodzić.
No dobrze. To w takim układzie ja już dłużej może nie będę zajmować linii. Życzę powodzenia wszystkim kandydatom. Mam nadzieję, że wybierzesz mądrze. No i będziesz się świetnie bawić. Do zobaczenia.
Postaram się. Dziękuję ci bardzo.
No i co? Chuj z wesela, nie chce mnie.
Ej, naprawdę jej złamałeś serce, myślę. Ej, ona była przy tobie jaka...
Nieprawda.
Ona nawet zagryzała wargi, ty widziałeś to?
<laughs> Jesteś pojebany.
Ale ja nie żartuję, robiła to!
<laughs>
Stary, to jest pojebane.
Daj spokój, daj spokój.
Ale ona...
No daj spokój, no.
To jest pojebane w ogóle. To jest serio crazy. To jest crazy, jak na nią działasz. I ty... I ty masz tego bekę, to jest pojebane.
No ale nie, że mam bejkę, no nie mam bejki, no lubię.
No masz bekę, no masz jak skurwysyn bekę.
No ale o co ci chodzi? No ale ja ją, ja ją lubię, no.
Znaczy ja też mam bekę, no.
No co ty, dziewczyna?
No tak, no nie, no nie krzywdzisz jej aż tak, no.